Siemka, z tej strony CzOOpik. W dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać, jak wykuć przedmiot legendarny. Dobrze, na początku trzeba ukończyć dungeon. Tutaj macie do tego klucz. To Sanktuarium Czasu. Później, gdy pokonamy bossa, znajdujemy się w tym oto miejscu. Tutaj mamy naszą praleczkę do wykuwania u legendarnych przedmiotów. Dobrze. Teraz wsadzamy nasz unikat. I tutaj macie w unikatach legendarne potencjały. U mnie jest tylko legendarny potencjał jeden, czyli to znaczy, że mogę jeden afiks zabrać z fioletowego przedmiotu i to będzie losowy, losowy afiks, który przejdzie nam do naszego unikatu. Wtedy będziemy mieli legendarny przedmiot. Tak to wygląda. Bierzemy teraz naszą fioletową, nasz fioletowy pancerz i musicie pamiętać, że przedmioty muszą być takie same. Czyli dwa miecze, dwa armory, buty i tak dalej, i tak dalej. Następnie bierzemy, naciskamy zapieczętuj skrytkę, klikamy i teraz ważna rzecz, naciskamy D, żeby naszą linię czasu zmienić. Gdy zmienimy naszą linię czasu, proszę bardzo, mamy legendarny przedmiot. I jeden afiks losowy nam się wylosował. I tak to wygląda. I jeszcze jedna ważna rzecz, że nie możemy zrobić więcej niż jeden przedmiot na raz. Musimy znów dungeona przejść. No tak to wygląda niestety. Dobrze. No i co? No i to by było na tyle. Już mniej więcej wiecie, jak to robić. Także pozdrawiam i życzę wszystkim dobrych łupów w grze. Na razie, pa.